Tak. No tak. No bo to nie jest Minecraft Premium. Po prostu muszą tylko sobie hasło wziąć, no bo nawet jak masz Federa, no wiesz, że jest coś takiego jak wyciek, nie? No i bardzo możliwe, że jesteś na wycieku, a jak nie, no to po prostu po IP T-Launchera i Krystala. No to jak sobie kupisz premkę, to no nie, to nie w to. Ja czemu właśnie nie chodzisz na przykład w tych najlepszych itemach na anarchii? A czemu ty właśnie nie chodzisz w tych najlepszych itemach na anarchii? A co kupujesz jeszcze?
Kostium.
Ale masz, a na dwa seta, tak? Okej. A ile masz teraz? To czemu, a ile masz hajsu? Bo ty masz dużo shulkerów po prostu. I możesz coś tam posprzedawać i sobie to ulepszyć. Ty masz elytrę czy nie? Okej. Ja miałem Elkan, sprzedałem. No ja też jestem już nie wiem od ilu.
No ja... Czekajcie.
4S drag, 4 podłoga S, nie, w sensie 4S podłoga drag. Na PV ci napiszę.
Ja mam tak samo jak miałem na anarchii.
Czekaj.
Na, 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 na.
Zwołam się, w sensie napisałem ci.
To wyślij mi, bo ja jeszcze. No ten sam, Dawidelk.
Dodałem.
No to Dawid wpisz i E, L, K.
Macie jakiś klan?
Nie, to znaczy, no, ja jestem w jego klanie.
Okej. No nie, spadłem. Ja tak. To nie wiem.
O, o, jestem już. Dawajcie, nie wiem. 3v3 chyba.
No ja
Zobaczymy na razie, nie? Czy ktoś wejdzie.
Ja nie potrafię bedów grać. To jest taki problem.
Ja umiem. Ja mam trąby powietrznej. No. A ten ma... Ty, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Ty. Dragon.
No co?
On ma takie okularki tu na głowie. Włosy ma... Wiesz, takie. No. White.
No.
O, wbił ktoś.
Co? Federa.
Ała. O! O, dobra. Mamy 3 na 3. Jest gites. Trzeba budować.
Ja nie mam właśnie grać bedów, nie? Ja mam celownika pod speedbuildzie.
Ej, dobra, to weź odsuń, to ja zbuduję most. Ty może kurwa, spadłem.
No i tak to się skończyło.
Może z nami, no budować.
No i co? I co ty Nie przeklinaj.
No.
Bo ile masz lat?
Mama, ratuj.
Czekaj. Cyk.
Dobra, weź M i zrób coś. No to ja to po nich idę. Czekaj.
Jak ja dawno bedów nie grałem.
Nie grałem. Ja nie wiem, co ty tam gadasz, nie? A to jest 1.8? Tak.
A! Ja jestem 1.8.
Czekaj, weź mi daj tego, daj mi trochę bloki.
To, odsuń się, odsuń się, Dobra, masz.
Bloki, ale daj bloki, a nie.
Masz. To ja zrobię jumpa zaraz. TNT-kiem.
To lepiej ich, żeby w sensie odepchnąć, bo oni będą stać na nas.
No, ej, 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 plecy, plecy.
To jest idiota też.
Dawidelk, a nie Dawidelk. <laughs> Dawidelk, a nie Dawidelk. <laughs> Dawajcie teraz ten, nie 3 na 3. O, dobra.
Ja pierdolę.
Jakiś Mate G 13. Co?
Nie wiem, ja chyba zrosnę na anarchię po tej rundzie. Bo tak, ja chcę tylko tego, na miecz, na bloki.
Jezu, coś się dzieje. Nie wiem, ja bym sobie bedy jeszcze pograł jak za dawnych lat.
No to masz chłopie z 12 może lat.
No to co?
I tak za dawnych lat XD.
Myślisz, że jak grało się 4-3 lata?
Bro.
Ja jakoś kurwa grałem.
No, fajne. Kurde. Szybciej. Dobra, jak z nich pójdziemy. No nie, spadłem, ja pierdolę. Co się stało z tej ustawieniowej?
O! Kupson! Nie ma soja, nie ma! Nie ma kolego sojuszka.
Co wy się tak drzecie?
Kurwa, ty się tak drzesz.
A ty nie?
No ale śmiesz.
Wy się w dwójkę taki japek, kurde, drzeć, nie wiem czemu.
No ja pierdzielę.
Dobra, dawaj, dawaj to. Daj mi to złoto. To. Jaki? Tak. No dobra. Wełna. I... Dobra. Jeszcze jeden i se gapa kupię. Dobra, kupuję sobie gapa. Ja bym sobie jeszcze fireballa może kupił.
Kupiłem nam tego, Sharpa.
One. Ja się idę bić.
Jasne.
No, co ty robisz? No, nie wiem, co wy odwalacie.
Zabity. 5 tego, szmaragdów. A nie, masz.
Zbierajcie, bo tu wszędzie są te. Dobra, ja idę do tych czerwonych upośledzonych.
I dobra, chodźcie do czerwonych. Jezu, ale on jest kurna botem w tą grę.
No to chodź.
No chodź! Chodź, misiu. Ale debil.
Patrz, co on robi, chłopie. To jest łomna, jak on jest łomny, chłopie, do potęgi.
Pa! Ale kurna proplaya, nie? Przysięgam.
Ja wierzę jednych.
Dobra, oni mogą fireballa tylko kupić, nie?
A ty masz kilo?
Nie mam właśnie. To się ich zabij i czekaj.
O kurde.
Może ich zabić?
Kup, kup szybko, kup szybko kilo.
O ty, gdzie cię anarchia spierdoliła? Gdzie cię anarchia spierdoliła? <laughs> Mhm. Dobra, to ja się zabijam.
No weź go!
Dobra, kopię, kopię.
Ja pier...
Nie ma łóżka.
Dobra, to ja tego szybko nagapię. Aha, no to nieźle. No, weź mnie. Mnie spychasz, kurde. No i chuj.
Idę już.
No to nas zniszczył.
Wiem. O kurwa. No, Jezu, kurwa.
Dobra, dwa gapy se kupię. Kupię sobie fireballa kolejnego. Okej, jeszcze jednego fireballa. O, nie stać mnie, to nieźle.
Co?
Nie dobra, to chodźcie może na anarchię.
Czemu?
Bo na tych bedach to nie ma co grać, bo to nikt taki w miarę dobry net nie gra.
Ja się na razie nie chcę to na anarchię. Dawid L.
W ogóle ile wygracie na anarchii?
Ja gram 2 lata albo rok.
Nie, chyba nie. Ja bym, chodźmy jakiś building battle.
Weź mnie zaproś.
Dawajcie jakiś building battle pogramy.
Na Coxcrafcie to poczekaj jeszcze, zagramy jedną rundkę i pójdziemy.
No bo ja już teraz idę na Coxcrafta. Nie chcę mi się tych bedów. Jednak chyba trzeba mieć jakiś level wbity, nie?
Ja miałem.
O, ja chyba nie mam, bo ja na Coxcrafcie teraz w ogóle nie gram. No, nie mam nic wbite.
No to fajnie. Proszę, Rosołek, przyjdź do nas. Jakiś mutol.
Ale nie, mogę.
A nie.
Można bez tego teraz.
Jeszcze.
Jestem na solo jak coś.
Ej, Rosołek! Z Rosołkiem jesteśmy, on jest najlepszy. Gołcik. Czemu nazywa się Gold?
Niestety może to
Co to było? What the fuck?
Wbij ktoś. Jestem sam, no co to kurwa jest?
Kurwa. Sorry. Dobra, ja idę na diamenty.
O, ziomki dołączają.
No, przysięgam, nienawidzę się speedbridge'ować. No. Na diamenty, no lecę. Jest.
Rosołek to jest Sigma. Hello? O, 5 diamencików, fajnie.
Kurde, jeszcze cztery osoby. Sorry, pięć. A trzy idę jeszcze, nie. Ja za dwóch chwilę.
Niszczę go. Niszczę go. No kurna! No kurna! No naprawdę!